Challenge z jedzeniem zawsze są super. Zwłaszcza jeśli to stuwarstwowe wyzwanie. Będzie fajnie, tak jak zawsze na multi do Food. Cytryna? Czuję, że to będzie kwaśne. Kwaśne? To będzie po prostu koszmar. Zwłaszcza dla mnie i tej wieży z cytryn. Tak, to wygląda przerażająco. Emma, ty pierwsza. Okej, dam radę. To jest po prostu okropne. Ochyda. Aż się popłakałam. Tak, twój tusz do rzęs spłynął. Ale zabawnie wyglądasz. Ja? Zabawnie? Ty masz do zjedzenia całą górę cytryn. Racja, ale mam pomysł. Po co się męczyć, skoro z kwaśnych cytryn można zrobić pyszny sok? Tak, to może zadziałać. To już nie wygląda tak przerażająco. A nie mówiłem? Teraz mam cały dzbanek lemoniady. Dodam jeszcze lód i będzie super. dziesięć na dziesięć. No to co, próbujemy? Fu, całkiem zapomniałem o cukrze. Porażka. A ja wcale się nie boję, chociaż mam najwięcej cytryn ze wszystkich. Wygląda przerażająco. Nie boisz się, mówisz? A co powiesz na to? Jak zareagujesz na cytrynową eksplozję? Coś ty narobił! Nie! O tak! Pomocy! Cytryny spadają z nieba! Pomocy! A masz, żartownisiu! Wow, to przecież pizza! Tak, pizza z salami. I to nie jedna, a cała masa. Wow! Tu jest prawdziwe wow! Tylko spójrzcie, mam wieżę z pizz. Dobra, ja zacznę. Zak, mogę pożyczyć twój nóż? Nie. On jest mój. Jeszcze go zgubisz. Dobra, nie trzeba. Znam inny sposób na zjedzenie całej tej pizzy. Mmm, to jest pyszne. Palce lizać. Niezłe rozwiązanie. A nie mówiłam? Teraz wasza kolej. Dobra, a mi pomoże mój mały nożyk. Jednak jest trochę za mały. Nie szkodzi, mam wyjście awaryjne. Piła łańcuchowa będzie w sam raz. A! Nie bójcie się, po prostu chcę pokroić tę pizzę. Jestem pewien, że to będzie absolutnie pyszne. Wygląda bardzo apetycznie. Jestem pełny. Wspaniale. Teraz moja kolej. Z pewnością nie będę potrzebowała noża. Jestem zbyt głodna. To dopiero prędkość. Co za apetyt. Tak, byłam naprawdę głodna. A jak ci się podoba twój nowy brzuch? Za to się najadłam. O nie, to czosnek.
Nienawidzę czosnku. Później będę śmierdzieć. Ty? Widziałaś w ogóle moją górę czosnku? Tak, tym razem mamy pecha. Dobra, zacznę. Jakie to obrzydliwe. Już czuję, jak ode mnie śmierdzi. O tak, nie można nazwać tego zapachu przyjemnym. Nie mogę tego wytrzymać. Teraz ty, Emma. Ja? Dlaczego? No dobra. Ale nie mogę. Musisz. Nie mogę. Jedz już. Po co? Najpierw zatkam sobie nos. Jednak się domyśliła. Miałem nadzieję, że się trochę pomęczy. Teraz to już nie takie straszne. Spinacz do prania też daje radę. Ale za to ja nie daję rady. Strasznie śmierdzi. Odepnij ten spinacz. Fu, co za smród. Żyję. Kurczę, znowu ten zapach. Zak, teraz ty. Jestem facetem, więc jestem odważny. Rozprawię się z tym czosnkiem w mgnieniu oka. Fu, już samo patrzenie przyprawia mnie o mdłości. Zgadzam się. Już prawie po wszystkim. Dajcie mi natychmiast wody. Proszę. Wystarczy. Już nie trzeba. Już więcej nie zmieszczę. Pij, pij. Przecież chciałeś pić. Wystarczy. Prawie się zakrztusiłem. Wydaje mi się, że czegoś tu brakuje. Od razu lepiej. Z musztardą są smaczniejsze. Zgadzam się. Więc jeśli nie macie nic przeciwko, to zacznę. Uwielbiam hot dogi, są syte i bardzo smaczne. I ten nie jest wyjątkiem. Wygląda pysznie. Tak, to prawda. Spróbujcie. Nie mam nic przeciwko. Nigdy nie jadłam hot doga z musztardą. Nie ma co sobie żałować. Dodam więcej sosu. Dobra, próbuję. Ojoj, przesadziłam z musztardą. Natychmiast potrzebuję wody. Co za ulga. Teraz kolej Zaka. Ale ja nie chcę aż tyle musztardy. No dobra, i tak będę musiał. To jakieś tortury. A, pomocy! Płonę! Ratunku! Wiem, co ci pomoże. To sprawdzone lekarstwo. Pomagaj jak chcesz, tylko mnie uratuj. Ratuję cię przecież. Za chwilę przejdzie. Dziękuję bardzo. Może jestem cały w pianie, ale chociaż nie płonę.
Zobaczcie, co tym razem na nas czeka. To przecież cukierki. Może wy macie cukierki, ja mam tylko jednego. Ale za to można go zjeść w fajny sposób. Na przykład podrzucić i złapać ustami. Właśnie tak. Jak wam się podoba mój trik? Brawo, wyszło super. Zak, teraz ty. Proszę bardzo. Są nawet smaczniejsze niż myślałem. Tak, są zbyt smaczne. Chyba wiem, jak podkraść ci parę. Mam odpowiednią słomkę. Ty przecież kradniesz cukierki. One naprawdę są takie smaczne. Co ty robisz? To moje cukierki. Wiem, co cię powstrzyma. Co? Gdzie są cukierki? Dlaczego się zatrzymały? A, no dobra, i tak jestem pełna. Ty podstępna złodziejko. Teraz i ja jestem najedzony. Emma, teraz twoja kolej. Bardzo bym chciała, ale moja miska jest zupełnie pusta. To bardzo dziwne. A, och, to nie zapowiada niczego dobrego. O, to przecież cała wanna tych pysznych cukierków. Wow. No co tak patrzycie? Chodźcie tu. Ekstra. To dopiero będzie zabawa. To przecież naleśnik. I to nie jeden, jest ich kilkanaście. Nieprawda, mam zupełnie pusty talerz. Uwielbiam jeść naleśniki z bitą śmietaną. Teraz mam wesołego, uśmiechniętego naleśnika. Super. Jest nie tylko wesoły, ale i bardzo smaczny. Szkoda, że jest tylko jeden. No, był pyszniutki. Dobrze, że mam kilka. I wiem już, czym je poleję.
Okay.
Zak, pomożesz mi? Jasne, daj mi ten sos. Dziękuję. Będzie pysznie, jestem pewna. Zak, nie oszczędzaj. Sos też jest całkiem niezły. Całkiem niezły. Ciekawe, jak smakują naleśniki z tabasco. Przetestujemy to na tobie. Jakie to pyszne. O, został jeszcze jeden. A coś jest z nim nie tak. <laughs> Wygląda na to, że naleśniki z tabasco to nie jest najlepszy pomysł. A to niby co? To moje naleśniki się pojawiły. Ale super, już myślałam, że będę głodna. Zak, daj mi trochę bitej śmietany. Oczywiście.
Aha.
To jest pyszne. Dodaj więcej. Rozkazujesz mi? Proszę, jak ci smakuje taki krem? Fu, co to za obrzydlistwo? Nabrałem cię. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze więcej fajnych wyzwań z jedzeniem, to śledźcie multi do Food. Tutaj nigdy nie będziecie się nudzić.